Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj pokażę Wam groby znanych powstańców, którzy oddali życie za wolną Polskę. Wybierzemy się na Powązki Wojskowe w Warszawie, gdzie pokażę Wam mogiły żołnierzy batalionu Parasol czy batalionu Zośka. Wielu z powstańców nie miało nawet ukończonych osiemnastu lat. Zobaczycie między innymi groby bliźniaków, bliźniaczek czy małżeństw, które wzięły ślub niedługo przed śmiercią. Znajdujemy się przed grobem Antoniego Szczęsnego Godlewskiego, czyli słynnego Antka Rozpylacza. Walczył on w Powstaniu Warszawskim w grupie szturmowej batalionu K B Sokół. Zginął ósmego sierpnia trafiony serią z karabinu maszynowego. Ciało spod ognia wyniosła jego narzeczona Janina Grzybowska, pseudonim Nina, która po wojnie wyszła za mąż za kolegę z oddziału Czesława Trojanowskiego, pseudonim Litwos, i wyemigrowała z nim do Stanów Zjednoczonych. Antek Rozpylacz swój pseudonim zawdzięczał pistoletowi maszynowemu Sten. Była to najlepsza broń w oddziale. Prawdopodobnie przed śmiercią zdążył zabić aż osiemnastu Niemców. Został pochowany w grobie rodzinnym na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Na Powązkach Wojskowych w Warszawie, nieopodal kwater z brzozowymi krzyżami, pochowany jest Krzysztof Kamil Baczyński, poeta czasu wojny, podchorąży Armii Krajowej, uczestnik Powstania Warszawskiego. W grobie spoczywa także jego żona Barbara z Drapczyńskich. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku poślubił Barbarę Drapczyńską, studentkę polonistyki Tajnego Uniwersytetu Warszawskiego. To właśnie jej poświęcił wiele erotyków i listów miłosnych. Wybuch powstania zaskoczył poetę na placu teatralnym, gdzie został wysłany po buty do oddziału. Nie mogąc dotrzeć do swojego macierzystego oddziału, dołączył razem ze swoją sekcją do ochotników, którymi dowodził podporucznik Leszek Lesław Kosowski, dowódca reduty Ratusz Pałac Blanka na odcinku kapitana Gozdawy. Krzysztof Kamil Baczyński był absolwentem słynnego liceum imienia Batorego. Do jego klasy chodzili między innymi Jan Rudy Bytnar, Maciej Aleksy Alek Dawidowski czy Tadeusz Zośka Zawadzki. Baczyński zginął czwartego dnia powstania, broniąc Pałacu Blanka. Został trafiony śmiertelnie przez strzelca wyborowego. Prawdopodobnie strzał padł z terenu Teatru Wielkiego. Barbara Baczyńska zmarła trzydziestego pierwszego sierpnia w piwnicy Teatru Wielkiego. W chwili śmierci była prawdopodobnie w ciąży. Zmarła na skutek rany odniesionej tydzień wcześniej. Została trafiona odłamkiem szkła w głowę. Prawdopodobnie nigdy nie dowiedziała się, że jej mąż nie żyje.
Obok grobu Krzysztofa Kamila Baczyńskiego i jego żony Barbary pochowane są Irena Bohdanowicz, pseudonim Daisy, oraz jej córki Weronika i Mirosława, które zginęły szesnastego września pod gruzami kamienicy na rogu Poznańskiej i Wilczej. Dzięki staraniom wolontariuszy Muzeum Powstania Warszawskiego ich mogiła, która przez lata była bezimienna, została odnowiona w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na podobny los czeka także grób sióstr Buchnowskich, których matka była przełożoną pielęgniarek w szpitalu sióstr Elżbietanek. Zamordowano ją w pierwszych dniach Powstania Warszawskiego w egzekucji na ulicy Dworkowej. Jej ciała nigdy nie odnaleziono. Trzynastoletnia Marysia, dziesięcioletnia Jadzia i siedmioletnia Jola Buchnowskie pochowane są w bezimiennym grobie na Powązkach Wojskowych. Siostry Buchnowskie zginęły dwudziestego ósmego września, trzy dni przed zakończeniem Powstania Warszawskiego. Znaleziono je w zbombardowanej kamienicy na Żoliborzu. Obecnie trwa zbiórka na renowację ich grobu oraz dopisanie symbolicznie ich matki. Mały powstaniec Wojtuś Zalewski, pseudonim Orzeł Biały. Był on jednym z najmłodszych uczestników Powstania Warszawskiego. Walczył w zgrupowaniu Chrobry dwa w batalionie Lech Grzybowski. Wojtuś Zalewski wyróżnił się przedarciem przez linie niemieckie na terenie silnie obsadzonego dworca głównego. piętnastego sierpnia sobie tylko znanymi przejściami wyprowadził z okrężenia pluton starszego sierżanta Grzesia Jana Kretera. Poległ dwudziestego pierwszego sierpnia w rejonie koszar policji na ulicy Ciepłej, gdy wracał z meldunkiem. Jego ciało pod ogniem niemieckich karabinów wyniósł Mieczysław Mirecki, Błyskawica. Ta scena została uwieczniona na fotografii. Orzeł Biały został pochowany w mogile na podwórku przy ulicy Ceglanej trzy. Został odznaczony Krzyżem Walecznych. Niestety po wojnie nie odnaleziono jego ciała. O Wojtusiu Zalewskim powstała natomiast piosenka.
Jedenaście miał lat orzeł biały, a nazywał się Wojtuś Zaleski.
Witold Modelski, pseudonim Warszawiak, to najmłodszy poległy powstaniec odznaczony Krzyżem Walecznych. Przyłączył się on jako ochotnik do batalionu Parasol, do zgrupowania Radosław. Następnie walczył w batalionie Gozdawa oraz w brygadzie Broda pięćdziesiąt trzy. Poległ dwudziestego września na Wybrzeżu Czerniakowskim. Jego matka Jadwiga pod osłoną nocy ekshumowała ciało syna i pochowała przy murze cmentarza na Powązkach. Po latach Modelski spoczął w kwaterze żołnierzy Parasola. Był pierwowzorem pomnika małego powstańca na Podwalu. Jego ojciec, lekarz Janusz Modelski, został zamordowany po wojnie. Dziadek Tomasz Sawicki zginął w czasie okupacji.
Andrzej Jędruś Szwajkert miał niespełna jedenaście lat. Był harcerzem Szarych Szeregów w grupie Zawiszaków. W czasie Powstania Warszawskiego był łącznikiem i sanitariuszem punktu opatrunkowego na ulicy Mickiewicza na Żoliborzu. Zginął trzy dni przed końcem powstania, dwudziestego dziewiątego września, trafiony pociskiem czołgowym. Niemcy nie pozwolili niestety rannego Jędrusia opatrzyć i zmarł na rękach podczas konwojowania przez żołnierzy na Wolę. Pod brzozowymi krzyżami leżą powstańcy z batalionu Parasol czy Zośka. Wśród nich jest Jan Wódke, absolwent słynnego liceum Stefana Batorego. Chodził razem do klasy z Krzysztofem Kamilem Baczyńskim, Rudym Alkiem i Zośką.
Czarny Jaś, bo taki nosił pseudonim, zginął dziewiętnastego września na Czerniakowie. Wcześniej, bo ósmego sierpnia, zginął jego brat Tadeusz, pseudonim Mały Tadzio. Jan Wuttke, który był synem profesora geografii Uniwersytetu Warszawskiego Gustawa Wuttke, na dwa tygodnie przed śmiercią ożenił się z Ireną Kowalską. Łączniczka przeżyła męża tylko o pięć dni, zginęła dwudziestego czwartego września, rozstrzelana. Zarówno ona, jak i mąż mają tylko symboliczne groby. Irena miała także młodszą siostrę Marię, pseudonim Maryna, która zginęła pod koniec sierpnia na Starym Mieście. Groby sióstr Kowalskich i braci Wuttke rozdziela grób siedemnastoletniego powstańca Zbigniewa Rosnera. Co ciekawe, Irena w czasie wojny była dwukrotnie więźniem Pawiaka. Za drugim razem uwolniła ją matka dzięki łapówce ze sznuru korali. Krystyna Krahelska, pseudonim Danuta, była poetką, harcerką i sanitariuszką. To ona pozowała Ludwice Nitschowej w latach trzydzieści sześć trzydzieści siedem do pomnika Syreny. Krahelska skończyła etnografię na Uniwersytecie Warszawskim. W czasie drugiej wojny światowej pracowała jako pielęgniarka w szpitalu we Włodawie. W czasie Powstania Warszawskiego należała do dywizjonu Jeleń. Zmarła drugiego sierpnia wskutek odniesionych ran podczas ataku na Dom Prasy. To ona jest autorką słynnych powstańczych piosenek Hej chłopcy, bagnet na broń i Dziś do ciebie przyjść nie mogę.
Hej, chłopcy, bagnet na broń, Długa droga daleka przed nami.
Krystyna Krahelska nie spoczywa tak jak jej kompanii z Powstania Warszawskiego na Powązkach Wojskowych lub na cmentarzu Powstańców Warszawskich. Jest pochowana na cmentarzu na osiedlu Służew w Warszawie. Krystyna Niżyńska, pseudonim Krysia Zakurzona, walczyła w Powstaniu Warszawskim. Zginęła w wieku zaledwie szesnastu lat. Była sanitariuszką batalionu Zośka kompanii Rudy. Krystyna była córką majora Wojska Polskiego Leopolda Niżyńskiego, który został zamordowany przez N K W D na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W Powstaniu Warszawskim walczył także jej brat Andrzej, pseudonim Łazik. Krysia Zakurzona swój pseudonim zawdzięcza pewnemu wydarzeniu. W czasie Powstania Warszawskiego została przysypana gruzami i pyłem. Gdy wyszła i się otrzepała, powiedziała, że nic jej nie jest, jest tylko trochę zakurzona. Zginęła dwudziestego czwartego września rozstrzelana przez Niemców na Czerniakowie. Krysia Niżyńska została pochowana na Starych Powązkach w Warszawie. Od dwa tysiące szóstego roku jest patronką Szpitala Ginekologiczno-Położniczego na ulicy Inflanckiej w Warszawie.
Na Starych Powązkach w Warszawie pochowana jest także Halina Piasecka, która w czasie Powstania Warszawskiego była łączniczką Jana Mazurkiewicza, pseudonim Radosław. Była ona żoną Bolesława Piaseckiego, jednego z najbogatszych Polaków w czasie P R L, o którym opowiadałem Wam już w odcinku o bogaczach. W Niezapomnianych wspomniałem także o zamordowaniu jego piętnastoletniego syna Bohdana. Halina Piasecka zginęła czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w wieku trzydziestu lat. Będąc na Powązkach Wojskowych w Warszawie, szczególną uwagę zwracają groby trzech braci Jakubowskich, Romualda, Wiktora i Zbigniewa. Zginęli oni pierwszego sierpnia tuż po godzinie W w czasie natarcia na lotnisko Okęcie. Walczyli w siódmym Pułku Piechoty Garłuch. Ich ojciec, Wiktor Alojzy Jakubowski, był podpułkownikiem Wojska Polskiego, działał także w kontrwywiadzie. Zginął tragicznie w tajemniczych okolicznościach dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Upozorowano samobójstwo, a wujka Jasnowidz znalazł na wysypisku śmieci w okolicach Łomianek. Tragiczny los spotkał także matkę Kuby Słonia i Wika. Janina Jakubowska zmarła na skutek obrażeń odniesionych podczas przesłuchania w stalinowskim więzieniu. Tuż przed wybuchem powstania wzięli śluby i poszli walczyć w białych koszulach. To właśnie po tych strojach miała rozpoznać ich potem matka, która zidentyfikowała zwłoki poległych powstańców. Przypomnijmy, że podczas natarcia na lotnisko Okęcie zginęło około stu dwudziestu pięciu żołnierzy, czyli niemal sto procent początkowego stanu oddziału.
Mówiąc o Krzysztofie Kamilu Baczyńskim, nie można pominąć także innych poetów, którzy zginęli w czasie Powstania Warszawskiego. szesnastego września pod ruinami kamienicy na ulicy Przejazd jeden przez trzy, dzisiaj to jest Aleja Generała Andersa, zginął Tadeusz Gajcy, pseudonim Karol Topornicki. Razem z nim śmierć poniósł także inny poeta Zdzisław Stroiński, pseudonim Marek Chmura. Obaj poeci pochowani są na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Na tej samej nekropolii spoczywa także Józef Szczepański, pseudonim Ziutek. To dzięki niemu powstały takie piosenki jak Pałacyk Michla, Chłopcy silni jak stal, Czerwona zaraza czy Dziś idę walczyć, mamo.
Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch, pracując za dwóch.
Członek batalionu Parasol został ciężko ranny podczas ewakuacji Starego Miasta. Zmarł dziesiątego września i został pochowany wśród swoich kolegów na Powązkach Wojskowych. Jerzy Tyczyński, pseudonim Jur, walczył w Powstaniu Warszawskim w kompanii Koszta. Zginął trzeciego września w wieku zaledwie dwudziestu lat. Często był portretowany przez swojego kolegę z oddziału Eugeniusza Lokajskiego, pseudonim Brok. Lokajski zginął dwudziestego piątego września pod gruzami zbombardowanego domu na ulicy Marszałkowskiej sto dwadzieścia dziewięć. On i Tyczyński pochowani są na Starych Powązkach w Warszawie. Eugeniusz Lokajski przed wojną był sportowcem startującym w wielu dyscyplinach. Specjalizował się głównie w rzucie oszczepem. Uczestniczył w Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie w trzydziestym szóstym roku, gdzie zajął siódme miejsce. Jego rekord Polski, siedemdziesiąt trzy metry i dwadzieścia siedem centymetrów, przetrwał aż do pięćdziesiątego trzeciego roku. Jego brat Józef także był oszczepnikiem. Zginął w czterdziestym trzecim roku w wieku dwudziestu trzech lat. W kwaterach żołnierzy Parasola w grobach symbolicznych pochowani są Jerzy Zborowski, pseudonim Jeremi, uczestnik akcji pod Arsenałem, oraz jego żona Janina Trojanowska-Zborowska, córka generała Mieczysława Rysia Trojanowskiego, który zginął w Mauthausen. Małżeństwo Zborowskich zginęło prawdopodobnie rozstrzelane przez oddział niemiecki w Alejach Szucha. Ich ciała prawdopodobnie spalono. Wiesław Wielgomas, pseudonim Czarny, i Zdzisław Wielgomas, pseudonim Larisa, byli znanymi powstańcami warszawskimi. Bracia bliźniacy walczyli w batalionie Bałtyk i zginęli dwudziestego siódmego września rozstrzelani przez Niemców po wyjściu z kanałów na ulicy Dworkowej.
Ich matka Helena, która po wojnie ukrywała się jako Larysa Domańska, była sanitariuszką bakcyla w szpitalu maltańskim. Przez udział w Powstaniu Warszawskim chciała odkupić swoje winy. W czasie okupacji pracowała dla hitlerowskich gadzinówek i wystawiała przedstawienia, w których sama brała udział jako aktorka. Przed wojną pracowała jako dziennikarka w łódzkim tygodniku Wolna Myśl, Wolne Żarty, zawierającym treści erotyczne. Swojego grobu nie ma także Krystyna Wańkowiczowa, pseudonim Anna, córka znanego pisarza i dziennikarza Melchiora Wańkowicza. Poległa ona szóstego sierpnia na terenie cmentarza Kalwińskiego na Woli. Mimo tego, że miała swój grób, po wojnie nie udało się odnaleźć jej szczątków. Krystyna, której ojciec poświęcił książkę Ziele na kraterze, została pochowana przez swojego dowódcę Janusza Brochowicza Lewińskiego Gryfa oraz Stanisława Leopolda Rafała, którego żona Wanda Leopold Sosnowska jest matką aktora Marcina Sosnowskiego. Dla matki Krystyny była to kolejna tragedia. Zofia Wańkowiczowa w czasie wojny polsko-bolszewickiej straciła dwóch braci, Stanisław i Kazimierz Małogowscy. Zginęli w lipcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, byli członkami pociągu pancernego Śmiały. Za swoje męstwo otrzymali Order Virtuti Militari. Braćmi ciotecznymi wspomnianego Stanisława Leopolda byli Andrzej, pseudonim Moro, i Jan, pseudonim Bonaventura Romoccy. Byli oni synami Pawła Romockiego, przedwojennego posła, który zginął w czasie wojny potrącony przez niemiecki samochód. Został on pochowany na Starych Powązkach w Warszawie w grobie rocznego synka Tomka. Jan Romocki poległ osiemnastego sierpnia w wieku zaledwie dziewiętnastu lat w wyniku wybuchu bomby lotniczej w szpitalu przy ulicy Miodowej dwadzieścia trzy, gdzie trafił ciężko ranny po natarciu na Stawki dwunastego sierpnia. Jego starszy brat Andrzej dowodził drugą kompanią Rudy batalionu Zośka. Zasłynął brawurową akcją przedostania się ze Starówki do Śródmieścia przez Ogród Saski. Dowodzona przez niego kompania poszła jako oddział niemiecki. Bracia Romoccy zostali pochowani w kwaterach żołnierzy batalionu Zośka na Powązkach Wojskowych. Ich mogiły przedziela kuzyn Stanisław Leopold. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka Niezapomnianych. W następnym będziemy kontynuować temat Powstania Warszawskiego. Pokażę Wam groby znanych Polaków, którzy przeżyli wojnę, potem zostając między innymi aktorami czy dziennikarzami. Do zobaczenia.